Co ci się podoba najbardziej w Polsce?
Ludzie.
A co cię w niej drażni?
Też ludzie. <laughs>
Jak wspominasz taniec z gwiazdami?
Najlepsza przygoda w moim życiu.
Chciałabyś mieć dzieci?
Bardzo dużo.
Masz jeszcze jakieś niespełnione marzenia?
Wszystko na razie się spełnia. Muszę wymyślić jakieś nowe marzenie.
Spotykasz się z Wiktorem?
Pomidor.
Właśnie wygrywasz milion. Co kupujesz?
Dom mojej mamie.
Jak sobie radzisz z hejtem?
Olewam.
Pokaż nam swoją tapetę w telefonie.
Serio? No, czekajcie. Jak już wiecie, kocham moich przyjaciół najbardziej na świecie, więc poczekajcie, bo tu coś pisze. I to takie zdjęcie odzwierciedla totalnie nas. Jesteśmy po prostu chorzy na głowę. I nawet, nawet dziecko jeszcze się tutaj wpasowało idealnie.
Gdybyś miała zmienić imię, to na jakie?
Oliwia.
Twoja ulubiona piosenka to?
Mam ich po prostu e, miliony, ale ostatnio mi właśnie Kalabria wróciła i cały czas mi w głowie siedzi.
A taka znienawidzona.
Jest taka jedna, co mnie drażni i, i leci w radiu cały czas w kółko od wielu, wielu lat. E, I to jest chyba e, jedna właśnie z tych takich, no jeszcze to jest śmieszne, bo to jest taka wesoła piosenka. I got this feeling. Coś takiego chyba leci. Ja nie wiem, coś mnie drażni w niej po prostu, nie mogę jej znieść.
Jak zaczęła się twoja przygoda z modelingiem?
Wygrałam konkurs, na który nie poszłam.
Psy czy koty?
Psy.
Wrócisz jeszcze do Miami?
Nigdy. To znaczy na wakacje polecę i do pracy też i mam firmę, ale nie, nie będę nigdy tam mieszkała już.
Co byś chciała wszystkim powiedzieć?
Uśmiechajcie się więcej, to wtedy Polska będzie jeszcze piękniejsza.
Pa, trzymaj się!
Pa!